Witam Was bardzo serdecznie. Aleksandra Wojciechowicz. Jestem coachem transformacyjnym, pracuję z kobietami i też piszę obecnie książkę o kobiecie królowej. To jest książka, w której chciałabym zawrzeć dużo takiej wiedzy dla każdej kobiety, która chciałaby być królową we własnym życiu. I tam myślę włożyć bardzo dużo takiej fajnej wiedzy do wzięcia. I teraz staram się czerpać z wielkich kobiet w historii. I dziś sięgnęłam do Kleopatry. Więc podzielę się dziś z Wami tym, co mnie dotknęło w tej królowej. I myślę sobie, że to jest dla każdej kobiety. I nie będę robiła tutaj żadnego jej osądu moralnego, bo to nie na tym dziś polega mój filmik, a jedynie postaram się zobaczyć to, co było dobre, to, co każda kobieta powinna wiedzieć o kobiecości też i o mocy kobiecej. Bo jak wiemy, Kleopatra potrafiła uwieść największych mężczyzn ówczesnego świata, Rzymu. I co to w ogóle znaczyło dla niej uwieść kogoś? To nie było pójść z nim do łóżka, to jest męskie. Ona sprawiała, że ci mężczyźni robili to, co ona chciała. Po prostu byli jej jakby poddani. To uwieść znaczyło dla niej wziąć w posiadanie, tak, wziąć w posiadanie tego mężczyzny, czyli sprawić, żeby on robił dokładnie to, co ty chcesz. Ale zanim to, to powiem Wam taką pierwszą może cechę, którą, od której chciałam zacząć, królewską cechę dla każdej kobiety. Bo królowa, jeżeli czegoś chce, sięga po to niezwłocznie. I taka była właśnie Kleopatra, która postanowiła, że zostanie królową Egiptu. Walczyła oczywiście z, z rodzeństwem o tą władzę. I najpierw postanowiła się sprzymierzyć z Cezarem. Dla niej chcieć znaczyło móc i nie było problemem to, ile będzie musiała poświęcić temu, ile będzie musiała wycierpieć. Wiedziała, czego chce. Zapytaj się siebie, czy wiesz, czego chcesz. Czy wiesz, czego chcesz od życia? I jak bardzo tego chcesz, bo to jak bardzo tego chcesz jest istotne.
Ona bardzo chciała, dlatego szukała sposobów i była mm, bardzo pomysłowa. Postanowiła sprzymierzyć się z Juliuszem Cezarem i kazała się zanieść do niego zawinięta w dywan. Służba zaniosła ten dywan jako prezent od Kleopatry dla Cezara. Dywan został rozwinięty, a ona wyskoczyła z tego dywanu. Taram! Co oczywiście bardzo zaimponowało Cezarowi i tak się poznali. Myślę, że jest to niezwykła cecha jej, niepowtarzalna. Była osobą niezwykłą, łatwo imponowała, była też bardzo inteligentna. Co ciekawe, nie była bardzo piękna, a jednak swoją osobowością, nieprzeciętną osobowością umiała wzbudzić olbrzymią namiętność. I też znała zasady tej gry miłosnej, tego flirtu między mężczyzną a kobietą. Wiedziała, co kobieta daje, a czego kobieta dawać nie powinna. Dawała cudowną atmosferę, niepowtarzalną atmosferę przygody i też była bardzo lojalna. Dla niej miłość nie była jakąś czułostkowością, taką typową miłością romantyczną. Ona była lojalna i dlatego zdobyła serce najpierw Cezara, któremu po prostu pomagała, trzymała jego plecy, stała po jego stronie, dbała o jego interesy. Po jego śmierci wybrała Marka Antoniusza i również na spotkanie z nim postanowiła coś niezwykłego wymyśleć, <laughs> żeby zrobić na nim wrażenie od samego początku. Przyjechała na łodzi pozłacanej, przebrana za Afrodytę. I rzeczywiście zrobiło to ogromne wrażenie na tym mężczyźnie. Mężczyzna taki jak Marek Antoniusz czy Cezar to, to jest typ mężczyzny zdobywcy. I z takim mężczyzną może łatwo pójść do łóżka, ale trudno jest go przy sobie zatrzymać. Natomiast ona umiała wzbudzić wręcz elektryzującą namiętność.
I myślę, że coś z, z tej niezwykłości było w jej właśnie niepowtarzalnej osobowości, też w jej seksualności niepowtarzalnej, że ta energia ogromna seksualna z sypialni przenosiła się na tą arenę polityczną i dawała ogromną siłę jej i tym mężczyznom, których ona zdobywała. <laughs> Słynna jest historia również, kiedy wypiła perłę na jednym, na jednej z wystawnych kolacji. Właśnie wrzuciła perłę do roztworu i wypiła ją. Podoba mi się to, bo to chyba świadczyło o tym, że chciała pokazać swoje bogactwo. <laughs> Zwłaszcza bogactwo wewnętrzne. Kleopatra nie cofnęła się przed niczym, aby osiągnąć to, co chciała. I myślę, że to jest ważne, żeby wiedzieć, że można, że możesz to zrobić, to, czego pragniesz w swoim życiu. Niekoniecznie tak jak ona posuwać się do jakichś, um, do, do zła, ale można mieć właśnie tą kobiecą pomysłowość, dzięki której przy tobie nie jest nudno i nawet nie musisz być bardzo piękna. I to mi się właśnie w niej bardzo tutaj podoba, że ona nie była piękna, ale bardzo pomysłowa i dawała mężczyźnie tą niezwykłą atmosferę, która sprawiała, że oni chcieli przy niej być. Jest taki wiersz La Fontaine'a o Kopciuszku, księżniczce i królowej. Więc może zakończę tym. Z Kopciuszkiem jest żyć bardzo łatwo. Z księżniczką nie da się wytrzymać. Z królową nigdy nie jest nudno. I tym akcentem zakończę mój krótki filmik. Jeżeli znalazłaś wartość, daj mi łapkę w górę, to dla mnie ważne. Subskrybuj mój kanał, zapraszam na moją grupę. Kobieta pełna łaski. Tam jeszcze więcej o kobiecie królowej. A tutaj już żegnam się z Wami. Do zobaczenia już wkrótce. Pa!